A tak wygląda kładka nad rzeką Białą za milion złotych. <laughs> Zamiast bulwarów nad rzeką Białą. To widzicie, jak to wygląda. Tutaj kiedyś był stadion Jagiellonii, yy, potem bazar tymczasowy. No a teraz są apartamenty Jagiellonii. I zamiast terenów zielonych widzicie, jak to wygląda. Bulwarów nad rzeką Białą, rury, syf, kładka. Kładka taka nad, przy teatrze dramatycznym kosztowała trzysta tysięcy, ta już ponad milion. No tamta drewniana, tutaj betonowa, może nawet auto może przyjechać, chociaż teoretycznie znaków nawet nie widzę zakazu wjazdów, słuchajcie, więc w razie jakby służby mogły, to by chyba przejechały na dziko. Tutaj problemem podobno okazały się korzenie tego drzewa przy projektowaniu. Tam jest budynek basenu, a tu jest siedziba telewizji polskiej, oddział w Białymstoku w stanie likwidacji. Bo generalnie zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania powinny być obiekty o charakterze tymczasowym, nie blokujące charakteru korytarza ekologicznego i przewietrzającego miasta Białystok. No, apartamenty to chyba trochę to przewietrzanie, bym powiedział, blokują. Tutaj rozumiem, te nasadzenia to jest coś a la bulwar. Ten transformator też. I te różne instalacje, także bardzo to jest przyrodnicza instalacja. Tam nawet plac zabaw jest. Chociaż w sumie chyba zamknięty tylko dla mieszkańców. No z tej strony to jeszcze, jeszcze. Jakaś część spacerowa otwarta dla mieszkańców, więc można by powiedzieć, że galeria trochę próbowała tutaj zrobić coś a la bulwary nad rzeką Białą. Ale tutaj to już gorzej trochę wyszło, bo, bo te różne instalacje to tak można było gdzieś może pochować, poukrywać, żeby było e, bardziej relaksująco. Może na przykład latem, jak to powietrze dmucha, to nawet przewiew jest.
Tak, no wrażenia może ze spaceru będą takie sobie. Sprawdzimy. O, może i dzieci się mogą bawić na tym placyku. No, jest ogólnodostępny, można powiedzieć. Więc zawsze coś. Jakaś część relaksowa. Istnieje taka obawa, że też przeszklenia się ptaki mogą rozbijać. Tak przynajmniej jest niestety na tych szklanych taflach na budynku kampusu Uniwersytetu w Białymstoku przy ulicy Ciołkowskiego. Wybudowanego, przypominam, jako nielegalna samowola budowlana przez prezydenta Białegostoku, który jest jednocześnie pracownikiem. To jest chyba takie coś, żeby dzieci po tym nie biegały, po tych rurach. Jakiś kolektor ściekowy, deszczowy pewnie. Mhm. No, spacer z taką rurą jest wielką atrakcją. Tam chyba ktoś sprzeda mieszkanie. Tak, albo coś w tym stylu. Trochę niewidoczne. Nie wiem. Tu kolejny plac zabaw. Ten już chyba zamknięty? Nie, też jeszcze otwarty. To taki mini plac zabaw, bym powiedział. Z piaskownicą i jedną zabawką. To już zamknięte przejście. Z piaskownicy za bardzo nie skorzystacie teraz. O, ktoś sobie nawet twórczo tutaj zabudował balkon. O, i tu osoba druga też wpadła na taki pomysł, że po prostu nie takie duże balkony. Latem gorąco, zimą zimno.
Tak to wygląda.